Przyjechał właśnie Piotrek niedawno z kanału R E. Yy.
Wpadajcie i subskrybujcie, a nie...
<clears throat> Interesuje mnie ten twój mikrofon.
No, kupiłem sobie w jakimś sklepie, jeździłem za tym cały dzień, wyobraźcie sobie, znaczy no pół dnia. I tak, jest taki, taki motyw, że możecie sobie kupić mikrofon, ale możecie kupić sobie mikrofon, ale jest tylko z jackiem małym, widzicie?
Troszkę głośniej, trochę głośniej.
Takie połączenie. A w moim telefonie jest połączenie, już wam pokazuję, U S B C. Musiałem jeszcze latać za przełączką.
To musisz... No, adapter.
Mini jack adapter. Mini jack na U S B C. No, przy, przy tego przypasowuję sobie to tu i ten razem to kosztowało chyba zdycha. Powiem wam, że jakbyście chcieli sobie kupić sam mikrofon, to sobie żądają między czterdzieści a sześćdziesiąt dolarów, takie z U S B C. Więc poszedłem po rozum do głowy. Wprawdzie pojeździłem trochę, ale przełączka to dycha. Więc fajnie. Gdzie to było? Nie, nie kumam, bo ja w ogóle nie... Już jeżdżę tu od miesiąca, ja w ogóle nie kumam, gdzie ja jestem. Jeżdżę cały czas nawigacji, na nawigacji. Mniej więcej te główne tam trasy kojarzę, ale gdzie ja byłem w sklepie, to nie wiem. Czasami sobie zapisuję jako ulubione na Google Mapach i później wchodzę na Google Mapy bez zaznaczania adresu i mam pięćdziesiąt różnych serduszek. Potem sprawdzam każde, przybliżam, naciskam, zaznaczone jako, sam muszę przewinąć w dół, o, a okej, sklep z czymś, nie? Bez, nie wiem, ja nie umiem obsługiwać tego. Jak umiecie, to dajcie Filipa albo u mnie komentarz, jak się sortuje, czy wyszukuje wśród tych ulubionych. Wiecie, że wpiszę coś i mi wyszukuje to serduszko, bo nie wiem, no, to jakiś nieprzyjazny ten program.
Mm, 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 mm.
W każdym razie wpadajcie do...
A po co ten, ten śmieszny kask, kask kupiłeś?
A, no, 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 no chodź z tej strony, zobacz, lepiej będzie.
Ten. O.
Tu jest, y, tu jest takie coś, to jest całe tutaj było z tym motorem. Jak się wkłada komórkę, to trzeba ją nacisnąć, wtedy te zęby się, nie? Uważa, uwaga, uważa na ręce. O, tutaj open, a tu jak się ten, to wam łapie rękę, nie?
<laughs> To ty, to ty sobie ten motor kupiłeś, czy z wypożyczalni?
Zapomnę. A to? Nie, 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 to jest wypożyczony, tylko że inny z innej wypożyczalni, bo tam nie byłem zadowolony, nie miałem hamulcowego światła i mi ktoś wjechał w D prawie.
Okej.
A to widzicie, jak jest słońce, nie? No to w zależności z jakiej pozycji świeci, to sobie obniżacie albo podwyższacie. Trochę to się samo obniża, bo jest mało, to trzeba dokręcić. To jest jakaś tam śrubka, można dokręcić, ale minus jest taki, że jak tu wam komórkę,
Dobra. Chyba z Japonii importowany motorek, bo są naklejki.
no, a czekaj, czekaj, jeszcze tylko powiem, jak macie takie coś, to yy, włącza się automatycznie, że yy, alarmowy chce dzwonić wam na pogotowie, nie? Nie wiem dlaczego, tu chyba któreś z tych bocznych po prostu naciska gdzieś na któryś z bocznych przycisków i one widocznie mają jakieś ustawienie, skrót do alarmowego numeru, więc zaczyna mi chcieć dzwonić, ja jestem na nawigacji, tylko anuluj, anuluj co chwilę, to jest wpieniające, muszę jakoś to zlikwidować. Jak wiecie, jak dajcie, yy, dajcie znać. To jest w jakichś ustawieniach, ale mam wchodzić, kurczę, na YouTube i szukać, masakra.
Dobra, dzisiaj mamy zupę...
No pokaż pana plecy tutaj, pa, pa, pana plecy, pokaż, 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 pokaż.
Nie, nie, nie.
No ja, jak nie widzi, no.
No bo ma te bańki miał stawiane, albo coś.
Yy. No dobra, dzisiaj mamy zupę pomidorową, na którą specjalnie przyjechałeś.
Pomidorowa. Miodzio. Bo ja lubię zupę pomidorową, a poza tym skończyła się mi moja zupa, bo już sobie gotuję zupy w domku i tak, miałem zupę ostatnio rosół.
Się przybliżę trochę, bo...
Potem z tego rosołu zrobiłem z bigosu, muminków, kapuśniak, a potem jeszcze dodałem namoczonego grochu i miałem <laughs> grochową. To ja tam mam gar duży, starcza mi na trzy dni. Yy, więc yy, a jak usłyszałem dzisiaj komentarz pod moim filmem, że jest pomidorowa, no to jadę na pomidorową. To jest jedna z moich ulubionych zup. Pyszota.
Mm.
Yy, no i co jeszcze? Co jeszcze? A, miałem na, na, na ten, miałem nadzieję na pierożki, ale wyszły, bo to były chyba domowe pierożki, ale może następnym raz będą restauracyjne, to bardzo chętnie się załapię, bo to są te takie argentyńskie, której nazwy nigdy nie zapamiętam chyba. Ko- kojarzysz nazwę?
Empanada.
Empanadas. Czy empanada, empanada.
Mhm.
Zaje fajne. Jak tylko tym miałaby Madzia podbić rynek, to, to tylko to robić. I ludzie by chyba po prostu oszaleli, ogłupieliby na smak tego, bo ja ogłupiałem, a już wszystkie pierogi chyba jadłem, jakie możliwe, te polskie, wiecie, ruskie, z mięsem, z kapustą, z grzybami, z owo, z owo, no, no, ukraińskie, ruskie, polskie, to są naprawdę polskie pierogi, tylko że na Rusi były, Ruś kiedyś była częścią Polski i tak nazwali sobie, że Ru, z Rusi tak naprawdę, a nie z Rosji, z tej części Polski.
Mhm. Ukraińskie.
I z owocami, a te są debeściak. Ani babcia nie robiła, ani mama, ani tata, ani ja takich dobrych pierogów, więc będę się starał, wiecie, wpłynąć na Madzia, Madzia, rób to. Ja nie wiem, ja chyba sam naprawdę wezmę, jak ja stanę się ich przedstawicielem handlowym, wezmę tych pierogów, pójdę jak Magda Gessler w miasto, gdzieś w centrum, normalnie zamówienia porobię u turystów, u ekspatów, u wszystkich, żeby ten biznes im ruszył. No, bo średnio rusza, a trzeba, kurde, rozruszać. I Polacy, którzy to oglądacie, którzy tu jesteście, czy nieważne, czy turyści, czy coś, to weźcie, napiszcie komentarz, jak nie wiecie, gdzie to jest, a to jest przy głównej drodze do centrum.
A w opisie mam adres wpisany.
Adres jest w opisie nawet, widzicie? No, skrót, do, do, link jest do, do lokalizacji na tym, na Google Mapach.
Nie, jest cały imię ulicy i kod pocztowy i przed jakim sklepie jest.
A, no, ale linka im wyślij, bo jak mają, jak oglądają na smartfonie, to se klikną i mają od razu link do lokacji. Taki, taki bajer, no, bo u mnie kiedyś był chyba pod jednym odcinkiem, nie pamiętam, ale umieszczę wam, jak będę pamiętał.
Okej. To ja muszę zobaczyć.
Więc wpadajcie, bo jak nie, to normalnie ośmiornica do was przyjedzie.
Mhm.
<laughs> I wiecie, jak ośmiornica przyjedzie, to no. Dobra, yy, to wszystkiego dobrego. Przyjeżdżajcie, bo jest dobre jedzenie. No ja nie byłem kilka razy, bo po prostu gotuję sobie w domu też. No wiadomo, że trzeba ekonomicznie, prawda? No. Oni też nie jeżdżą gdzieś do restauracji, do kogoś, tylko jedzą u siebie.
No.
Proste, proste. Znaczy ja nie mam restauracji, no to do mnie nikt nie przyjedzie, ale Powiem wam ciekawostkę. Będę robił zupy u siebie i jak nie będzie tutaj zupa, bo nie taka akurat, która jest wasza ulubiona, to możecie przyjechać do mnie, albo przyjechać pierw tu, najedźcie się zupy tu, a wieczorem przyjedziecie do mnie i się najecie u mnie też. Trzeba wszystkie biznesy wspierać. Jak będę uczył sportów tutaj albo angielskiego, możecie wpadać do mnie na angielski. No, trzymajcie się, a i koniecznie Włóczykij w Azji, Filip w Azji, podsubskrybować, dać komentarz i róbcie dyskusję, bo YouTube lubią dyskusje ostatnio, długie, tak? No, co wam zależy, kilka se pisać zdań, nie?
No.
No, a nam to pomaga, bo wiecie, my tu pracujemy, my nie robimy tylko YouTube'ów, się nie opitalamy.
No.
Poza tym robienie YouTube'a to jest duża praca. Ja, no, ja wiecie, ostatnio ogarnąłem ten edytor, żeby go ogarnąć kilka godzin, potem edycja tego też trochę zajmuje, potem trzeba siedzieć, patrzeć, czy to się wszystko nie wyłącza nagle.
Bardzo dużo.
Jeździć po mieście gdzieś, albo gdzieś łazić z tą kamerą i nagrywać, potem odpisywać wam na te, no a wy to oglądacie, tak? To czy my robimy pracę jak producent filmowy, a wy oglądacie filmy. I na przykład jak oglądacie na jedynce, dwójce czy na Polsacie, gdziekolwiek, nie reklamuję nikogo, ale jak oglądacie, to sobie macie reklamy przed filmem, po filmie. No i wiesz, można se uciec, iść do toalety albo na, na coś tam, co lubicie, na, na wody się napić. A tutaj tak samo, leci reklama, wyjdźcie sobie na chwilę, widzicie ile jest, trzydzieści sekund. Więcej zapłacą, jak oglądacie całą.
<laughs>
Jak skipa zrobicie, to mniej zapłacą. Co wam zależy? Niech se poleci, nie? A jak was film na przykład nie interesuje, to nie że przewijacie do końca, tylko niech se komórka czy tam laptop gdzieś stoi, a wy se idźcie zjeść obiad, śniadanie, kolację.
No.
Niech se to doleci do końca. Bardzo lubią retencję, YouTube, tak?
No można nawet głos wyciszyć, jak nie chce się słuchać.
No. Można głos wyciszyć, jak nie lubicie wrednego głosu mojego piskliwego czy jakiegoś innego youtubera, to sobie wyciszyć głos, albo nie wiem, czy całkowicie można, ale troszeczkę nawet zostawić.
No.
Nieważne, no.
Dobra.
Słuchajcie, to pomagacie nam tutaj. W... Nie jest w Kambodży tak, że wiecie, tutaj jest złoty raj, że tak jak mówili youtuberzy wcześniej, przyjeżdżacie i każdy interes się będzie udawał, tak? Jak widzieliście, jedna Polonia się za bardzo nie udała, druga się za bardzo nie udała.
Mm.
Krzysiu daje ciężko radę, ale daje jeszcze. Tu biznes nowy też, też ciężko. Daniel coś tam robi w Green Markecie, nie wiem jak mu idzie. No i kurczę, wiecie, no te biznesy, o, Marcin robił kanapki, nie? Wcześniej lody, gdzieś tam miał jakieś maszyny. Nie jest tak prosto, bo Khmerzy, oni są biedni dosyć w większości i oni robią tanio, po kosztach, nie? Więc inni Khmerzy od nich kupują, bo wiedzą, że tam jest tanio, nie?
No.
Jak, I tak samo turyści przyjadą, oni też chcą miejscowego jedzenia spróbować. Jak chcecie y, robić competition, nie? Współ, no, współzawodnictwo dla biznesów lokalnych, to trzeba wymyślić coś fajnego, I jeszcze by było fajnie, jakby było duże społeczeństwo polskie i jakby przyjeżdżacie tutaj Polacy, turyści, to wspomóżcie, przecież ja sobie nie wyobrażam, jak z takiego dużego kraju jak Polska, gdzie jest prawie czterdzieści milionów ludzi, nie przyjedzie do Siem Reap, gdzie jest któryś tam, nieważne, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, ale jak Siem Reap to jest po Egipcie, po Machu Picchu i tych innych tam y, egipskich, nie egipskich, tylko meksykańskich y, no, piramidach, to tu jest trzecia największa atrakcja.
Ludność Polski spadła do trzydziestu siedmiu.
Skończyły się srowidy różne, tak? Możecie przyjechać.
Machu Picchu jest w Chile.
Chile, ale jest te piramidy.
Chichen Itza jest w Meksyku.
Piramidy są w, w, w Meksyku, już o piramidach teraz mówię, przeskoczyłem.
No.
No to daleko nie macie, żeby tu podjechać tuk-tukiem, jak sobie PassAppa zainstalujecie na komórce. Pierw tak, do Cellcarda, do, ale do takiego dużego centrum, gdzie was wpiszą, a nie opitolą, tak jak mnie.
To ja sobie usiądę.
U mnie jest, u mnie jest odcinek, jak mnie facet okroił na dziewięć dolków w pierwszą godzinę, nie?
<laughs>
Bo mi załadował za szóstkę, a wziął piętnaście. Więc do autoryzowanego miejsca, dzisiaj Marcin w, w odcinku jechał ze swoimi klientami, wiózł ich tam do, do ten, no Darek mnie też, też mnie tam zaprowadził, więc sobie kupiłem. Instalujecie PassAppa, naciskacie, który chce, tam są takie ikonki, że albo chcecie czteroosobowego, albo dwuosobowego, albo samochód, albo wana. Naciskacie, który chcecie, lokację waszą wam wybiera automatycznie, potem wpisujecie, gdzie chcecie jechać. Tutaj Filip wam da pod film lokację i przyjeżdżacie, to jest centrum, to jest półto, ile? trzy tysiące rili gdzieś max, to jest trzy złote w jedną stronę. Nie? Bo jakbyście jechali tak o z łapanki, to wam wezmą dwa, trzy razy więcej prawdopodobnie. Albo można się przejść pieszo, albo rower sobie pożyczyć, skuterek i tak dalej.
Dobra, mnie, mnie ręka już ścierpała i tak dalej.
Muszę ich nie nękać, przyjeżdżajcie i wspomagajcie. Ja to nie jestem jedynym człowiekiem, który może biznes cały w trojga ludzi wspomóc, nie? Kumacie. Poza tym se też chcę gotować, a tu w ogóle nawet jak se gotuję, to przyjadę, widzicie, wiem, że jest zupa. A wy gdzie jesteście? Codziennie macie zupę? Przyjedźcie i kurde, wspomóżcie ludzi, no.
No.
Weźcie, spytajcie swoich dziadków, jak była wojna kiedyś, ludzie sobie pomagali. Jakby każdy sobie, to by połowa pozdychała, bo jeden miał ziemniaki, drugi nie, potem ten mu dał ziemniaka, ten mu pomógł na polu, żeby nowe ziemniaki wyrosły, rozumiecie? No, więc wspierajcie się, bo jak nie, to ośmiornica <laughs> przyjedzie.
Dobra.
No, nara.
No a jak ktoś na razie interesuje, to takie mamy menu. Byście sobie zobaczyli.
Dokładnie, pokaż im to menu, bo nie wiedzą, no. To co to jest baked pate, a to pasta, ten, yy, pasztet, tak?
Pasztet, pasztet pieczony, no, no.
Zapomniałem o pasztecie ostatnio, że macie, tam pisałem w tym.
To się tak buja. Macie chwila. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sobie spauzujecie potem. A ja dzisiaj, co sobie zrobiłem na śniadanie, to wziąłem właśnie o takie bułeczki pizzy domowej roboty. Przeciąłem i włożyłem sobie do pełna z taką sałatką.
O. Jeszcze zupa pomidorowa się robi. Ile jeszcze?
No już pięć minut i makaron.
pięć minut i makaron. No to dobra, to na tyle. A tu właśnie pieskowi daliśmy gnatki do schrupania. Nie bój się mnie. Od kurczaczka. Ma już małe dzieci ten piesek.
Piesek dostał kości, ma za dużo.
Mamy gościa. <laughs> No, y, nie wiem, czy się jeszcze mój short wrzuci, czy nie wrzuci, albo wrzuca się jeszcze, musiałbym zobaczyć. Ale dosłownie chwilę po tym dzwoni y, Adam z Raport z akcji do Włóczykija i mówi, że y, przyjedzie do y, restauracji i ma przywieźć nie wiem kogo, jakąś osobę. Zobaczymy, kto to będzie. Nie, miły, niespodziewany gość. No to i na tyle, nie? Przyszedł Adam.
Swój do swojego po swoje.
Raport z akcji. Obejrzcie jego filmy. Cześć.
Cześć.
Jak tam?
Słuchaj, swój do swojego po swoje. Mogłem jechać w tysiąc innych miejsc, ale mówię, jadę do swojego.
<laughs>
Dobrze mówię?
Cześć. Można cię nagrywać?
Witam. Cześć.
Można cię nagrywać?
Możesz, cześć, Przemek.
Można. Przemek.
Cześć.
Masz swój kanał na YouTube?
Nie mam, jestem, jestem bezkanałowy.
Nie ma.
Nie YouTuber.
Bezkanałowy.
To dziwne, że nie masz kanału na YouTube. Tu jest menu.
Adam, ja daję shorta na YouTube i mówię, yy, że ja sobie tam wkładałem majonez i w ogóle i mówię, Adam, jak oglądasz shorta, to weź przyjedź do mnie, do nas, do lokalu, bo nudno bez ciebie.
Dawaj. No. O.
I chwilę potem dzwonisz do Włóczykija w Azji.
No. Ale mówię, wiesz, swój do swojego po swoje, gdzie tam będziemy łazić, nie?
<laughs> No. A tu sobie teraz zjadam kebaba z
No to on trochę jest szynka chleby, co?
Ale tu nie kupisz nigdzie tego.
kurczakiem.
No.
Nie ma tych bułek, żeby kebaba zrobić.
Bo to pieczywo mają słabe, nie?
Bułka własna robiona w domu. Pysznie wygląda. dwa dolary pięćdziesiąt, czyli dziesięć złotych polskich. Jak kogoś to interesuje, taniutko, polecam bardzo.
Dobra. Singapurskie piwo Anchor. Jedna z...
Anchor. Anchor, nie Anchor.
Anchor po angielsku.
Anchor, kotwica po angielsku.
Anchor. C H, C H jest K.
Anchor. Tak?
Tak, w angielskim tak.
A.
No, wyjo-, są wyjątki, jak na przykład kanał to jest channel,
Aha.
Filip, zabrać to?
ale tak jak o kotwicy to jest Anchor.
Zabrać do domu?
Tak zabierz mamuś.
Musi mieć kask?
Dobra, najmniej sprzedawaj, jedno z najmniej sprzedawających się piw w Kambodży. Testujemy. <laughs>
Ponieważ się patrzę.
Dobre. Lepsze niż Ganzberg.
Jeden tak.
Ja nie wiem, o co ludzie narzekają. Moje kubki smakowe nie narzekają. Czuć gładkie, delikatkie, delikatne.
Co tam? Kolega.
A tutaj yy, mama przyniosła samozy, sajgonki takie, własnej roboty, nie ze sklepu, bardzo dobre. No, miam. Kurczaczek, papryczka, groszek, coś jeszcze?
Cebula,
Cebula,
czosnek.
czosnek i tyle. Czyli tak to się składa, jedziemy do Adama, bierzemy frytki, usmażymy coś yy, na świeżo, fajnego do zjedzenia. Oglądajcie raport z akcji. Może coś będzie ciekawego. Nie wiadomo.
W końcu.
<laughs> No dobra, y, to właśnie wróciliśmy od Adama. Jest już po pierwszej, jestem tak zmęczony, że masakra. Zawsze jak od Adama wracam, <laughs> jestem zmęczony. No to było tak, yy, byli dzisiaj Khmerzy, byli Polaki. Przyszedł Adam, pojechaliśmy do Adama. Był, był ten live, ci co widzieli, to widzieli, teraz ci co nie widzieli, niestety już nie zobaczą. Yy... Także tradycyjnie na koniec filmiku zawsze powiem, zachęcam was do zostania moim patronem na Patronie. Yy... Przeczytajcie sobie moje trzy książki, które napisałem. One są płatne, trzy dolary po komisji i tak dalej, dostaję dolar coś tam. Oczywiście zależy w jakim kraju i tak dalej, i tak dalej. Komisje są różne. Na przykład jesteście w Niemczech, Dobra, zapłacę trzydzieści procent podatku i zapłacę dziesięć procent komisji. Jesteście w Stanach czy Australii. Zapłacę trzydzieści procent podatku, dwadzieścia procent komisji i tak dalej, i tak dalej. Yy, dajcie suba. osiemdziesiąt procent was, co mnie ogląda, nadal nie jest zasubskrybowanym. Tu mam kamerę, gdzie się teraz patrzę, a tu mam ekran. Czasami tak potem wchodzę tak oczami. E, dzisiaj no fajnie było. Zaraz e, po skończeniu tego kawałka, e, tej części filmiku, idę w kimę spać. Mm, prawdopodobnie wszystko, co napiszę w opisie, będzie jutro rano, bo jestem zmęczony i tak, i tak dalej, te sprawy. Chyba że nie zasnę, to wpiszę, ale raczej zasnę. <laughs> Mm, Popływałem sobie w basenie u Adama i tak dalej. Byłam na spacerku z psami. Małym spacerku. Stefan fajny pies, Leila też kochana. Uwielbiam te psy. Lizaka jem truskawkowego. Mm. Dajcie suba, piszcie komentarze. Dajcie lajka, łapkę w górę albo łapkę w dół. Łapka w dół lepsze niż nic. Tak naprawdę. I tak dalej. Co to jeszcze mogę powiedzieć? Się zastanawiam. Fajnie było dzisiaj. Trudne sprawy zawsze rano są i wieczorem. Tak bywa. Mam nadzieję, że jutro będzie bardzo dobry dzień w biznesie. Piotrek przyszedł do nas. Także o. I teraz już mi się przypomniało, co zawsze <laughs> mówiłem na koniec. Hmm. Zobaczcie kanały Raport z akcji, Włóczykij w Azji, R E. Zobaczcie jego kanał. Coś dla pośmiania się macie Palmowy Raj i Billy Manager. Coś ostatnio mnie nie promują. Nie promują Włóczykija w Azji.
Nie wiem, czy po cichu przestać, żeby oni coś z siebie teraz dali. Bo jakby nie było, jak ja zaczynałem kanał i Billy Manager miał sto sześć subskrypcji. A jak już y, teraz, na dzień obecny, ma już ponad tysiąc i zarabia. Billy, wspomnij coś o mnie, pośmiej się ze mnie. Mam to gdzieś, ważne, że się o mnie gada. Heh. Był live. Trochę się na kamerze pokazałem. Większość yy, prowadzących nie chcieli mnie na kamerze. A się też nie dziwię, bo jak ja przychodziłem, to była hamuwa. Obrażali moich rodziców. Ktoś tam mówił do Muminkowej, żeby wzięła miotłę i spierdalała. Ja mówię, ja mówię tak, żeby nie mówi tak, się nie odzywa tak do mojej mamy, bo będzie wpierdol, przyjadę i będzie wpierdol. Potem była hamuwa do mnie, była hamuwa do taty. Na żarty, nie na żarty, ja nie wiem. Dobra, to teraz ja zmontuję filmik i idę spać. Po zjedzeniu tego lizaka Chupa Chupsa. Jest już godzina pierwsza trzydzieści. Oczy mnie pieką. Masakra. Eee, sam siebie się śmieję, nie? Sorry za machanie kamerą. Mam nogę na nodze i łokieć na kolanie. Generalnie niby to jest stabilizacja, ale teraz jak widać nie jest. No, do zobaczenia. Jutro. Chyba że znowuż będę u Adama. To pojutrze. Nie, dla was to nadal jest jutro. Dla mnie pojutrze. Strefa czasowa to no, masakra. Czasami. Wy jesteście w Polsce, jest minus sześć godzin i tak dalej. W Japonii minus dziewięć. Daję przykłady. No to dobranoc, kolorowych snów. Wyśpijcie się. Dziękuję tym wszystkim, co mnie wspierają i tak dalej. Niech Bóg was błogosławi i te sprawy. Ciao!